Witam Państwa w poniedziałek 1 czerwca. Tradycyjnie kilka słów na temat aktualnej sytuacji technicznej WIG20, DAX-a, S&P 500 i czerwcowej serii kontraktów. Na WIG20 po przełamaniu strefy 2453,58 doszło już właściwie dzisiaj do przetestowania eksponowanej przeze mnie zapory popytowej 2428,31, czyli węzła wytyczonego na bazie zniesienia 38,2 całego ruchu wzrostowego. Najwyższy czas zatem, by popyt uaktywnił się w tym rejonie. To dość newralgiczny obszar cenowy. Brak reakcji popytu w tym przedziale, no to jednak oznaka słabości rynku, no i niejako automatycznie możliwość ukształtowania się kolejnej podfali spadkowej. W takiej sytuacji zwróciłbym uwagę na węzeł 2392, 2397, no i zniesienie 61,8 całego ruchu wzrostowego, poziom 2353. Na razie jednak wydarzenia rozgrywają się ponad strefą 28,31. Warto także uwzględnić na wykresie najbliższy opór techniczny, czyli węzeł 2453,58, abstrahując już od, nazwijmy to w cudzysłowie, starych zniesień projekcji cenowych Fibonacciego. Dokładnie w tym rejonie wypadają także dwa zniesienia wygenerowane na bazie bieżącego ruchu spadkowego, to jest zniesienie 14,6, 18,6. Dość istotny według mnie w ujęciu krótkoterminowym opór techniczny, jego negacja byłaby oznaką wzrostu aktywności popytu, co w optymistycznym wariancie mogłoby doprowadzić do szybkiej konfrontacji w tym kluczowym oporze 2480-2484. Na kontraktach z kolei analogicznym węzłem w stosunku do 28,31 na WIG20 jest ten przedział 2406-2412. No nie doszło jeszcze tutaj do bezpośredniej konfrontacji, ale na pewno warto przypomnieć, że strefa posiada dodatkowe wzmocnienie w postaci tej czarnej linii ML, która, no jak Państwo widzicie na wykresie, może także funkcjonować jako wewnętrzna linia trendu, była wielokrotnie testowana, działała jako wsparcie bądź opór techniczny. Dla mnie takim potwierdzeniem, że popyt zaczyna trochę bardziej ofensywny sposób podchodzić do handlu, byłoby przełamanie tej strefy oporu 42-45, wytyczonej z kolei na bazie zniesienia 18,6 całego ruchu spadkowego. W okolicy przebiega median line, nieco niżej dolna linia, przepraszam, górna linia spadkowego kanału trendowego. W tej chwili można w zasadzie posiłkować się właśnie takim kanałem, który dość dobrze, mówiąc w cudzysłowie, opisuje przebieg ostatnich wydarzeń na czerwcowej serii kontraktów.
Sygnał negatywny to przełamanie linii dolnej, linii czerwonej, tej linii ML, no i oczywiście węzła 2406, 2412. To wskazywałoby, że mamy jednak do czynienia z bardzo słabym rynkiem, no i trzeba by było oczekiwać kontynuacji ruchu spadkowego. Na indeksie DAX z kolei jest testowana strefa 11 405, 11 455. Negacja tej strefy to prawdopodobny powrót indeksu DAX do wybronionego już nie tak dawno wsparcia 11 143, 11 170. No i tutaj ważna uwaga, bowiem jeśli również i ten węzeł nie utrzymałby naporu podaży, wykres powinniśmy niejako automatycznie zacząć analizować pod kątem takiego średnioterminowego, niezwykle ciekawego układu A, B, C i D. Sygnał pozytywny to dopiero przełamanie zniesienia 61,8, czyli poziomu cenowego 11 923, dokładnie tutaj, jak widzimy, wypadł w zeszłym tygodniu lokalny punkt zwrotny. Indeks S&P na razie bez jakichś istotnych sygnałów, niezmiennie działa nam tutaj dość precyzyjnie opór Fibonacciego 2135, 2140, no i wybronione w zeszłym tygodniu lokalne wsparcie 2097, 2099. Przełamanie właśnie tej strefy w połączeniu z czerwoną median line to negatywny sygnał w ujęciu krótkoterminowym. Spodziewałbym się wówczas szybkiego testu strefy 2073-76. Dziękuję bardzo.